Tada, kończymy, kończymy, tada. Kończymy cykl o pracy wewnętrznej nad poszerzeniem świadomości. Wszystko w funkcji miłości. Praca, która jest ważna, związana z, można powiedzieć, z otoczeniem modlitewnym, z wszystkim, co robimy wokół modlitwy. Pamiętajmy, że modlitwa nie ma zmieniać Boga, jego opinii na jakiś temat, tylko ma zmieniać nas, udrażniać kanał życia, miłości, którym możemy być, którym w zamierzeniu jesteśmy, by w nas, przez nas, poprzez nas jaśniała miłość Boga, Chrystus w swój jedyny, niepowtarzalny sposób. Dziękuję za wszystkie komentarze pod filmem, ale właśnie póki za, zacznę, to chcę powiedzieć, bo kurczę, zapomnę. Taki już stary jestem, że zapominam. Za, zaczynamy w grudniu warsztaty o wewnętrznym dziecku. To one mają dwa odcinki. Pierwszy jest w grudniu, drugi w marcu i można się zapisywać. Jeśli nie byliście na tych warsztatach, bardzo zapraszam do tego doświadczenia. Prowadzimy je z Moniką. Na bieżąco po warsztatach odpowiadam na pytania uczestników, jeśli się jakieś pojawią. Edytowa- edytowane są te warsztaty w grudniu szesnastego, o ile dobrze pamiętam. W linku w rozwinięciu filmu macie możliwość sprawdzenia, zapisania się, jeśli byście chcieli. Warsztaty online. Trzeba tylko sobie stworzyć kichnę. O matko. Albo nie kichnę, nie. Kichnę jednak. A, teraz sto osób powiedziało na zdrowie. Dziękuję. E, trzeba tylko mieć dobre warunki, ciszę, możliwość położenia się. To wszystko jest też w opisie warsztatów, tak żeby wam nikt w domu nie przeszkadzał. E, I powiedziałem to, co chciałem, żeby nie zapomnieć. Wracam do praktyk duchowych. Mamy wiśnie na torcie. Wiśnie, wiśnie. Ważny moment, praca z intelektem. Przypomnę o nietworzeniu paradygmatu i w ramach tego żadnego paradygmatu, w ramach tego powiedziałem, że nie ma znaczenia, co sądzisz o tym yy, czy o owym. Za Richardem Rohrem to stwierdzenie, bardzo to stwierdzenie jest oczywiście jak miecz, jest trochę przesadzone, No bo ma znaczenie w momencie, w którym podejmujemy decyzje, ma znaczenie, kiedy zwłaszcza nieuświadomione przekonania wpływają na nasze postawy życiowe. To wszystko się zgadza oczywiście. Mam nadzieję, że to jest dla Was oczywiste. Natomiast rzeczywiście, jeśli się przyjrzymy, to miętolenie, takie kompulsywne miętolenie swoich przekonań, które nasz intelekt lubi robić, to jest coś kompletnie nieefektywnego, że lepiej nie trzymać się żadnej struktury w intelekcie i tylko w momencie, w którym jest potrzebne, wynurzamy się. Dziwne, bo właśnie jeśli nie miętolimy, tylko się pozostawimy w pewnej apofatyczności życia, w niedopowiedzeniu, w niedomyśleniu, w niedookreśleniu, to gdy się mamy wynurzyć i na przykład powiedzieć taką prezentację jak ja teraz, zrobić coś intelektualnie, podjąć jakąś decyzję, robimy to znacznie sprawniej, niż jak kompulsywnie miętolimy swoje przekonania cały czas. I to jest dużo czystsze, co się wynurza, niż to, co my sobie tam ustrukturyzujemy. Później jest też oczywiście istotne to wszystko, co robi nasz umysł w konsekwencji, czyli wygłasza opinię na jakiś temat, tak? Nie mówię teraz o prelekcji, robię coś w określonym celu, zaplanowane, okej, ale takie wiecie, nagle gajdowe, ex katedra w towarzystwie, a prawda jest taka, tralalala, tralalala, no to właśnie to tego trzeba unikać, czyli to naprawdę nie ma znaczenia, co ty myślisz, nie wygłaszaj tych swoich mądrości, pozwól sobie na to, żeby pozostać w tym niedopowiedzeniu, a zobaczysz, jakie to jest cudowne, jakie dobre owoce przynosi. Czyli krótko mówiąc, w tym stwierdzeniu chodzi o to, żeby używać intelektu ze względu na cel, a nie pozwalać mu kompulsywnie tutaj miętolić jakieś zagadnienia. Jak ktoś jest uczciwy wewnętrznie, to zobaczy, ile czasu temu poświęca, by tych opinii po prostu w sobie nie wyrabiać i równocześnie by ich nie wygłaszać. O, o.
No dobrze, to to jeszcze jest bułka z masłem, przynajmniej dla mnie teraz już, ale to nie było proste. Natomiast to, co jeszcze jest dla mnie osobiście bardzo trudne, a jest jakoś z tym związane, to druga wiśnia na torcie. Wiśnia, mówię, to nie jest wisienka, tylko gruba sprawa, mianowicie takie hasełko, uwaga, jakby tam był jakimś youtuberem, to by pewnie coś tam na ekranie się zrobiło, tu się nic nie zrobi, bo nie mam na to czasu ani ochoty. Pozwól światu być sobą. Takie coś. Pozwól światu być sobą. I tu znów oczywiście mm, trzeba parę słów dopowiedzieć, co przez to byśmy rozumieli. To jest w zasadzie, myślę, postawa boska, bo, Boża, bo Bóg pozwala światu być sobą. O ile się dobrze orientuję, to słońce Jego wschodzi nad złymi i dobrymi i wcale nie mniej wchodzi nad tymi złymi i zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych i sieje ziarno na glebę, która nie przynosi plonów, i na skałę również. I gdzieś jego uczniowie zapisali: nie opierajcie się złu, poddajcie się na przykład bardzo, już wtedy oni wiedzieli, niesprawiedliwemu niewolnictwu, nie, nie róbcie rewolucji, nie, nie, nie róbcie w ten sposób tej rewolucji, może tak. Czyli w zasadzie skandaliczna, można by powiedzieć, trochę, trochę postawa wobec głupoty, a zła, a nawet byśmy powiedzieli czasem cierpienia. Wchodzimy na bardzo wrażliwy grunt, ja wiem, ale ta zasada pozwól światu być sobą, to jest taka zasada, która mówi nie, nie rób wcisków, nie rób niczego na siłę, nie w ten sposób się dokonuje zmiana świata. I ta zasada również jest bardzo bliska postawie terapeutycznej, gdzie terapeuta daje coś wyłącznie wtedy, gdy jest poproszony. W tej zasadzie mielibyśmy również to, co się łączy z poprzednim, mianowicie nie trać energii na zmienianie ludzi, na zmienianie myślenia ludzi na swój temat, to jest oczywiste, ale w ogóle na, na te właśnie zmienianie ich opinii. Nie znaczy to izolacji i niezaangażowania. Bądź zaangażowany przez uważność, miłość, modlitwę. Właściwie uważność i miłość to jest, można powiedzieć, synonim właśnie tej postawy, którą my nazywamy modlitwą, ale reaguj tylko wtedy, gdy jesteś poproszony o, o tą reakcję. No i dla mnie osobiście to było trudne i do pojęcia, i trudne do zaakceptowania, a przede wszystkim moje autorytarne struktury, chętne zmieniać świat na oczywiście lepszy i w określony sposób. Mój autorytaryzm był tutaj bardzo, bardzo wzburzony i niechętny do tej postawy. Do tej pory uczę się tego. Bardzo wiele uczy mnie moja praca z moimi pacjentami, rozmówcami, by czekać, nie, nie, nie rozwijać nikogo, że tak powiem, na siłę. Wiecie, co się stanie z różą, kiedy ją rozwiniecie. Z pączka róży, gdy ją rozwiniecie palcami, trzeba czekać. Czekać na ten moment, w którym człowiek sam zechce. No i jak y, łatwo się domyślić, są pewne pewnie wyjątki. Tym wyjątkiem będzie reakcja na jakieś cierpienie ludzi, które, którego nawet oni nie mogą, w którym oni nawet nie mogą zawołać, poprosić o pomoc, bo nie są w stanie. Nie są w stanie. Pewnie wszystkie sytuacje, w których dokonuje się przemoc, agresja i jakaś, w której, którą my jakkolwiek możemy, na jakkolwiek możemy przerwać czy zareagować. Jakieś sytuacje, w których naprawdę jesteśmy wezwani, by coś zrobić, ale to się naprawdę, może się zdziwicie, zdarza rzadko. Zasadniczo trudno jest pozwolić żonie być sobą, dzieciom być sobą, pozwolić wspólnocie być sobą, Kościołowi być sobą, Polsce być sobą, politykom być sobą. Wyższa szkoła jazdy.
To, to, to jest coś, to jest postawa, która jest bliska Bogu, tak bym zaryzykował to stwierdzenie. Tutaj jeszcze taki mały nawiasik. Jak reagować na przemoc? Nie wiem, czy ym, zwróciliście na to kiedyś uwagę. Mnie to w pewnym momencie bardzo zaskoczyło, wręcz nawet zszokowało. Mianowicie, że owszem, w Ewangelii jest mnóstwo na temat tego, jak Jezus przyjmuje, jaką Jezus przyjmuje postawę wobec zła, które spada na Niego samego, ale właściwie, właściwie to nie mamy przykładów na to, jak reagowałby Jezus na zło, krzywdę, która spadałaby w Jego obecności na kogoś innego. Oczywiście mamy sytuację, gdy tam y, ktoś obcina ucho, Piotr chyba, tak? Obcina ucho słudze arcykapłana w Ogrójcu, ale to jest oczywiście tekst ikoniczny, to nie jest historyczna, y, można powiedzieć, reakcja. Jest to jakaś ikona. Mamy jakąś reakcję na to, gdy chcą kamienować kobietę, ale to też jest bardzo nie, mało do, jakby do powiedzenia. Ciekaw, ciekawe by było zobaczyć, jak Jezus by reagował na to, gdyby ktoś przyszedł pobić jego matkę na przykład, prawda? Co on by wtedy zrobił? I błagam, tylko nie piszcie, co by zrobił, ponieważ moje jest przekonanie takie, że, że to jest nie, jakby celowe niedopowiedzenie w Ewangelii, bo my mamy światło, ja przynajmniej tego doświadczam, na to, jak zareagować i, i ta reakcja jest tylko moja, można by powiedzieć, nie, nie, nie do osądzania, tak bym powiedział. Oczywiście, że ktoś może się zabrać za sądzenie, ale moim zdaniem to niedopowiedzenie jest właśnie po to, by można było z tym zarezonować po swojemu w jedyny niepowtarzalny sposób. Więc proszę, proszę nie rozwijajmy tej dyskusji może na ten temat, co Pan Jezus by zrobił, gdyby bito jego matkę. Natomiast Zobaczmy, że to rzeczywiście jest niedopowiedziane. Jest napisane, jak reagować, gdy zło przychodzi do nas, nienawiść, agresja, ale to, jak przychodzi do kogoś, na kogoś, to właściwie nie. No i teraz ym, zamykam ten nawias, wracając do tego pięknego, moim zdaniem, wezwania. Pozwól światu być sobą. Ono jest, może dla kogoś jest ryzykowne, ale uwaga, mam głębokie przekonanie, i nie tylko przekonanie, ale doświadczenie, że właśnie taka postawa zmienia świat. Tylko taka postawa zmienia realny sposób, prowadzi do rozwoju i zmienia świat. Możesz uważać inaczej. Pozwalam ci być sobą. Trzymajcie się, kochani, i będziemy odpowiadali sobie na kolejne pytania. Mi się tutaj zrobiło odpowiedź na jedno pytanie dwunastoodcinkowa, no ale tak sobie płyniemy przez życie. Bardzo, bardzo Was pozdrawiam, dziękuję, no i próbuję teraz to zakończyć. Pozwól światu być sobą.